Dzisiaj pokażę dwa sposoby na uzupełnienie mydła w dozowniku Dettol. Tutaj dozownik wyłączamy, zdejmujemy pojemnik i pierwszy sposób to jest uzupełnienie strzykawką. Oczywiście szybciej będzie, im większa strzykawka, tym będzie szybciej. Generalnie nabieramy. Tutaj jest taka jakby klapka i wstrzykujemy mydło. A na dłuższą metę po co się męczyć? Dlatego spróbuję zrobić korek. Najpierw wywiercę mały otworek, żeby tu był centrycznie w punkcie wtrysku. I dopiero potem F I dziewięć. Dobra, wygładzimy krawędzie otworu. Dobra, otwór nie wyszedł idealnie, ale można go czymś zatkać. Tutaj kilka potencjalnych zatyczek znalazłem w domu, że nawet można śrubą zamkową po jakimś przycięciu.
Tu jest jakaś meblowa. Tutaj bodajże samochodowa. To jest część zamienna z ekspresu. Tutaj też jakaś zaślepka z samochodu. Generalnie można użyć czegokolwiek, ponieważ tu nie jest wymagana szczelność, tylko zamaskowanie. A myślę, że pozostanę przy tej. Uzupełnianie w tym przypadku nie powinno być problemem, zwłaszcza z takiej butelki. Myślę, że nawet otwór F I sześć byłby wystarczający. Ja tu wywierciłem dziewiątką. No może to. No jednak zostanę przy tej. Wszystko działa.